Counting double digit thousand stacks.
Witajcie, tu Grek kropka P L, a to jest odpowiedź na dramę ze strony Marka T V, który zobaczy, co on tu wykombinował.
Cześć, Marek z kanału Marek T V. Dzisiaj przychodzę do was z dramą, a mianowicie z dramą z Grek kropka P L. Dramą tak naprawdę z hejterem. Hejter zaczął mnie wyzywać po tym, jak zapytałem się o niego o gierkę w Lola, rozumiecie? Zostałem potężnie zhejtowany, jak widzicie na screenach, które załączam do filmu. Zrobiło mi się smutno, tak? Zrobiło mi się smutno. Myślałem, że Grek kropka P L, mój ulubiony youtuber dotychczas, zachowa się miło w stosunku do swojego widza. Ale nie, on nie szanuje swoich widzów. Więc mam nadzieję, że zaufacie mi, swojemu ulubionemu youtuberowi, Markowi T V. Stawcie suba i łapeczkę w górę.
A ja mu na to odpowiem tak. No powiem, ja do niego z początku byłem pozytywnie nastawiony. Cały czas. To tutaj te screeny, to jest normalnie mystyfikacja. Photoshop. Normalnie. Sam to napisał, a potem tam zamienił ikonki swoje na moje. Nie wierzcie w to. To jest mystyfikacja. Ciągle Marku T V masz szansę się z tego wywinąć i pogodzić ze mną. Więc jeżeli ktoś w to ciągle wierzy, to niech zostawi u niego w tym filmie łapkę w dół, a jeżeli nie, to łapkę w górę. To było, było na tyle. Jestem człowiekiem spokojnym, mnie nie da się wnerwić. Ja nie lubię hejtować. Ja nawet bym nigdy czegoś takiego nie napisał. A jeżeli ciągle mi nie wierzycie, to spytajcie się takich ludzi jak Falchen i jego znajomi. Więc to byłoby na tyle z tej dramy. Mam nadzieję, że to koniec tej dramy. To na razie.